O, mój system nawadniania. Jak sobie ładnie kapie. Tu jest ujęcie prosto z węża. Mocowania, czy się do tej konstrukcji i rozciągnięty wężyk po całości. O, tu widać, jak sika. Nadmiar wody się przelewa i leci do korytka poniżej. Tutaj jest tak samo. Nadmiar wody się przelewa i kapie. Tutaj może tak to nie widać dobrze. O, teraz widać. I tu jest tak samo. Nadmiar się przelewa i tak właśnie tym systemem. I to jest końcowy. I tak cały ten rząd się nawadnia. Tam mam z nawozami butelki. Takimi naturalnymi po prostu gnojówkami z różnych roślin. Tu to już na dole nie ma nawadniania. Tutaj tylko to, co skapnie z wyższych rzędów. No i co się wleje, to ewentualnie z konewki. Ale te dolne zawsze najmniej cierpiały na brak wody. Zawsze trochę wody deszczowej się tu dostaje i tak dalej, a więc nigdy z tym nie było kłopotu. Tak to wygląda w całości. Taki właśnie zawiesiony sałat. Roszpunka warzywna, endywia, sałata rzymska, rokietka siewna i estragon. Tak to no co zobaczymy. Tak mniej więcej we wszystkich porówno dałem, bo jestem ciekawy, <clears throat> w zależności od światła, natężenia, jak każdy gatunek się będzie zachowywał. No i taki jak jeden z wielu eksperyment. Tu nie widać, że niektóre słabo się sączą, no ale jak się sączy dobrze, no to już trudno. Co się przeleje, to skapnie na poniższy i tak jakoś mniej więcej wszystko się równomiernie nawodni. Taki jest plan, a jak to wyjdzie w praktyce, no to się zobaczy z czasem. No dobra. Na razie, cześć wszystkim.